Tego dnia syrenka Aria, mała księżniczka oceanów, spotkała się ze swoim przyjacielem, małym delfinem Dolphim. Kiedy razem się bawili i pływali, nagle usłyszeli hałas dobiegający z oddali. Kiedy mały delfin z ciekawości miał już wypłynąć, syrenka Aria zatrzymała go i ostrzegła. To może być hałas z łodzi rybackich. Powinniśmy zachować ostrożność, Dolphy. Ale Dolphy nalegał, żeby podpłynąć.
Nie, nie, to hałas statków wycieczkowych. Chcę zobaczyć ludzkie dzieci. Zaraz wracam.
Dolphy, który mimo ostrzeżeń syrenki podpłynął w kierunku powierzchni wody, natychmiast zaczął skakać.
Uhu! Widzicie, jak skaczę? Spójrzcie na mnie, ludzie! Uhu!
Ale obserwujący go ludzie nie byli turystami, ale złymi piratami. A ten statek był ogromnym statkiem pirackim. Jeden z piratów natychmiast opowiedział swojemu przywódcy o delfinie, którego zobaczył. Będziemy mogli go sprzedać i zarobić pieniądze, ich przywódca powiedział i wydał rozkaz zarzucenia sieci. Podekscytowany Dolphy wciąż popisywał się swoimi skokami, nieświadomy niebezpieczeństwa. Nagle sieci otoczyły Dolphy'ego. Hej, co się dzieje? Pomocy! Krzyknął ze strachu. Słysząc głos Dolphy'ego z głębi oceanu, syrenka pływała niespokojnie. A kiedy wynurzyła głowę z wody, zobaczyła, że piraci złapali jej małego przyjaciela. Natychmiast popłynęła w stronę dziobu pirackiego statku. Z drugiej strony krzyczała, żeby zwrócić na siebie uwagę piratów. Hej, piraci! Spójrzcie na mnie! Źli piraci nie mogli uwierzyć własnym oczom, gdy zobaczyli syrenę.
Spójrz, ona jest syreną. Nie, nie, chyba mamy halucynacje. Głupcy! Na co czekacie? Łapcie tę syrenę!
Piraci zarzucili kolejną sieć, aby złapać syrenę, ale syrenka Aria szybko przed nią uciekła. Syrenka, która doskonale znała ocean, szybko przepłynęła między dwiema ogromnymi skałami, zatrzymała się przed nimi i czekała. Chodźcie, piraci! Możecie mnie złapać! Źli piraci wpłynęli wprost między skały, aby złapać syrenkę. Ale ogromny statek nie mógł przepłynąć między skałami i utknął. Syrenka pospiesznie podpłynęła do swojego przyjaciela. W tym momencie statek, który nabrał wody w wyniku uderzenia o skały, zaczął tonąć. Syrenka Aria w ostatniej chwili przed zatonięciem statku zdołała odwiązać i uratować swojego małego przyjaciela z sieci.
Z drugiej strony trzej piraci, którzy uciekali z tonącego statku, zdyszani wspinali się po skałach.
Ech, pozwól mi tam dotrzeć i nigdy więcej nie będę piratem. Ja też nie.
Ja też nie.
Podczas gdy mała syrenka wracała w spokoju do oceanu po uratowaniu przyjaciela, zobaczymy, kto uratuje złych piratów, którzy żałują swojej chciwości.
Addis Ababa.